Dzień dobry wszystkim, z tej strony wasz ulubiony youtuber Hunter Bright, cześć. Jest ze mną Mardey.
Cześć, cześć Mardey, cześć Mardey, cześć Hunter, witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, cześć i witamy was w Tower Defense.
Tak.
Ba- bardzo fajna minigierka, słuchajcie, u mnie to będzie pierwszy odcinek w sumie, bo ja nie byłem pewien do tego, czy by nagrywać tego Tower Defense'a, ale wiem, że wy lubicie Tower Defense'a, przynajmniej na streamach go bardzo lubicie. Więc zobaczymy, jak to będzie się tutaj e, e, grało. E, Hunter, gdzie jesteś?
Na samym przodzie, raz. Czekaj, bo, bo robię, robię obliczenia.
Gdzie na samym przodzie? Aha, bo tutaj... Dobra, widzę, widzę, no.
Raz, dwa, trzy.
To...
Raz, dwa, trzy.
Wyższa matematyka, rozumiem, rozumiem.
Kurwa, jak stawiają pizdy głupie, no.
<laughs>
Już mnie zdenerwował, przepraszam, od samego wstępu. No i sam pierw, no i sam pierw, żeby zdenerwować, no.
Dobra, dobra, ja postawię tutaj Arty- Artillery Tower, co ty na to? I to tak bardzo dużo.
No właśnie stawiam też. Mam fully upgraded.
Proszę bardzo.
Dobra, mam pieniądze, żeby wysłać im ścierwojadów, to proszę bardzo, ścierwojady poszły.
<laughs> Ścierwo jadu. Chyba wiecie, na czym w ogóle polega Tower Defense. Znaczy ja tutaj się pytam moich widzów, bo u mnie to pierwszy odcinek, tak jak mówiłem. Generalnie chodzi o to, że wysyłamy stworki i oni nam wysyłają stworki i budujemy wieżę i musimy je rozwalać i, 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 i kto pierwszy straci całe życie, ten przegrywa.
Tak jest, dokładnie. To tak w bardzo dużym skrócie i takie P C O zrobiliśmy wy-, wyjaśnienie.
Tak to mniej więcej wygląda.
Wyjaśniliśmy, nie, tę grę.
Tak, do, do, tak, wy, wyjaśniliśmy. Ja w ogóle mam fajne wieżyczki pokupowane, takie jak na przykład Lich Tower, a ty masz, y, czy ty nie masz Necromancer Tower przypadkiem?
Ja mam Necromancera, dokładnie.
Tak, tak, bardzo fajny. Y, aha, bo czekaj, bo ja pozapo- zapominam cały czas wysyłać, wiesz?
No ja też tak delikatnie zapominam, ale...
<clears throat> Przydałoby się.
Ale jest dobrze jeszcze.
Przydałoby się, naprawdę. Co prawda w tym Tower Defense trochę nie, niektórych rzeczy brakuje, jak na przykład y, złoto za zabijanie tych stworków i tak dalej. Znaczy w sensie zwierz.
Nie jest!
Zwierz też można zabijać? Za złoto? Wątpię.
Tak!
Nigdy, nigdy tego nie miałem bez kitu.
Jak twoje wieże zabijają, to dostajesz złoto normalnie.
No ale też expa nie się nie dostaje. O, to expa na pewno się nie dostaje, trzeba wysyłać stworki.
Expa dostaje się za wysyłanie.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Ale wiesz co, musimy pobudować Archery Tower z drugiej strony, bo jak będą latające, to sobie nie poradzimy.
To jest bardzo dobry pomysł.
Dobra, ja tutaj coś postawię. Bo przydałoby się też wysyłać te stworki, wiesz? Ja w ogóle muszę ściszyć tego Minecrafta, bo on mi tutaj...
Ja cały czas wysyłam.
Bo ja go podgłaszałem na chwilę. A się drze niepotrzebnie, proszę bardzo.
Dżesie, jak stare gacie.
Dżesie, tak, jak stare gacie. Kurde! Gdzie stawiasz tego... Patrz, gdzie on postawił Ice Towera, no co za... To tak blisko.
No, słuchaj, nic z tym nie zrobimy. Niektórych, niektórych nie zrozumiesz.
Znaczy, no, to też myślę, że on nie wie, jak to działa, bo generalnie to co ile klatek się stawia te towery.
Co, dzie-, co, co, co dziesięć wieżyczek powinno się, myślę. osiem, dziesięć gdzieś tak.
No, coś w tym stylu, więc...
Byłoby spoko.
Poko loko. O, dobra. O, udało mi się złoto ulepszyć. Jest.
Dobra, już mogę czterysta dwadzieścia wysyłać, już rzucam.
Serio? What?
Mhm.
A niech cię, Hunter.
<laughs> I postawiłem nawet kilka wieżyczek.
Ja też postawiłem. Ja właśnie dużo wieżyczek. Artillery Tower postawiłem i kilka tych... Aha, i te dwa archery w sumie. A poczekaj, bo ja mam jeszcze jedną fajną wieżyczkę, którą chciałbym postawić. Tylko dajcie mi trochę miejsca tutaj, proszę bardzo.
O, Quake'a masz, super. Quake jest bardzo dobry na te, na creepery.
Tak, Quake'a też mam. Tak, spowalnia je, czy stunuje, czy jak to wygląda?
Ta, stunuje, stunuje, zatrzymuje je całkowicie.
Aha. No, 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 no.
Bardzo dobra sprawa.
A jeszcze z tyłu w ogóle. A nie, nie ma miejsca z tyłu. Aha, bo tutaj...
Tutaj ogólnie jest pięć, nie? Także tutaj są miejsca na te piątki.
No tutaj jest chyba miejsce na te większe, no, towery.
Dokładnie.
No ale dobra, niech te stoją na razie. To nam chyba nie zaszkodzi, co?
Myślę, że nie.
Dobra. czterysta dwadzieścia też bym wysłał, ale nie mam, <laughs> nie mam hajsu.
Właśnie odblokowałem achievement, że wyślij dziesięć tysięcy potworów w Tower Defense.
O, proszę.
Także wysłałem dziesięć tysięcy potworów w Tower Defense, dostałem dwieście punktów i będzie na, na nowe prawdopodobnie wieżyczki. To jednak warto tutaj inwestować.
A dostajesz jakieś monety za to, czy coś w tym stylu?
E, punkty dostaję, te wiesz, takie ogólne, co się klasy kupuje.
Aha, no to super. W takim razie, dobra, wysyłam pajajajo czterysta dwadzieścia.
Ja też już wysyłam, dobra, mam ulepszone złoto już za pięćset expa. Także, także już po piętnaście już dostaję za ten, na sekundę. W ogóle to jest takie śmieszne, że jeżeli na przykład masz dziesięć y, albo piętnaście na sekundę i masz, wiesz, czterysta dziesięć monet, to możesz już wysłać czterysta dwadzieścia w tym momencie.
Nice. Serio?
Mhm.
Jak to działa?
Że masz czterysta pięć i w kolejnej sekundzie by ci naliczyło czterysta dwadzieścia. To wysyłasz, kiedy masz czterysta pięć, albo na przykład jak masz co dziesięć ten, co dziesięć monet dostajesz co sekundę, to masz czterysta dziesięć, możesz już wysyłać.
Aha.
Spróbuj sobie.
Jakiś śmieszny. Wiesz co, ja będę miał te piętnaście, bo na razie mi nie stać.
Człowieku. Dobra, ja też na razie czekam tylko na hajs. O, dobra, poszło.
<laughs> Hajsy, hajsy, ja potrzebuję... Potrzebuję expa. Tak średnio z expem. I ze złotem w sumie tak samo, jaka bieda.
Ja już mam pięćset pięć expa.
Ale, ale oni sobie nie radzą z tymi pajajajo. Znaczy w sensie one przechodzą bardzo daleko, bo oni mają tylko Archer Tower na samym początku.
No ale nie, one padają, wiesz, bo do mage'ów tutaj tak naprawdę trzy mage wystarczą na ten, ten. Na, na ta, te, na, jak to się nazywa? Na pajajo tutaj.
Tak? No zobacz, co za tempak <laughs> postawił te Mage Towery.
Tak.
Zobacz, trzy obok siebie.
No widzę, widzę.
<laughs> Ja, szkoda miejsca.
No ale dobra, niech se gra jak tak chce.
No wiecie co? No dobra, no gra, grają se, no, tam, no nic mi do tego, proszę bardzo. Grajcie sobie.
No czterysta pięć miałem i wysłałem właśnie.
<clears throat> O, super.
Także, także wysłałem kolejne pajajo, już mam siedemset expa, zaraz będę miał ulepszenie na półtora kafla.
Jezus, ja mam, ja dopiero ulepszyłem te, te, te piętnastki. Jak ty żeś mnie tak wyprzedził? Co to ma być? <laughs>
Magic. <laughs> Dobra. Człowieku, ja tutaj mam oko jaszcząba, nie?
No wiesz co? Oko jaszcząba.
Dokładnie. Oni nam same zombiaki rzucają, to przecież to jest taka bieda.
<laughs> Kto tutaj Mage Towera postawił na trzecim poziomie przy naszej, przy naszym zamku?
Nie mam pojęcia, ale to jest, to jest jakiś taktyczny Mage Tower.
<laughs> O co chodzi?
Ja wierzę, ja wierzę, że to jest głębsza jakaś tam filozofia przy tym, naprawdę.
Ale to <laughs> bez kitu. <laughs> Ale ja, o co chodzi w ogóle?
<laughs>
<laughs> Jakiś, jakaś chaotyczna ta gra dzisiaj. <laughs>
Tak no, tak, tak średnio bym powiedział. Ale ja ci mówię, to, to jest jakiś większy mastermind.
To jest taktyczne, tak, to jest taktyczne.
To jest mastermind, zobaczysz.
Jeszcze nas obroni, nie?
Dobra. Dokładnie. Musisz wierzyć w serce tego, tego towera, nie?
<laughs>
<laughs>
Wierzę w moc tego towera, tak!
Dokładnie. Dobra, mam tysiąc dwieście expa już. Zaraz będzie tysiąc pięćset. Ktoś im w ogóle creepera rzucił.
Serio, już?
No, już rzucili im creepery.
O Jezus.
Jak oni mają same ace te archerki, no to co ty zrobisz?
No ale właśnie te archerki niesamowicie mocno biją, wiesz? My też powinniśmy tyle archerków mieć. O, oni mają Zeus Tower. Zeus, jak to się czyta?
Mają Zeusy. Zeusy mają, to jest ciężko. Zeus jest...
Jak się, jak się to czyta?
Zeus.
Po, po... No ale znaczy po angielsku. Zeus czy Zeus? Bo niektórzy czytają Zeus, a niektórzy Zeus.
Zeus, wpisz, to, to jest... To jest jak, to ci pierdolnie jak Zeus tak naprawdę, nie? To...
<laughs> O Jezu, Zeus Tower.
<laughs> Zeus Tower, nie? Wychodzi taki urzędnik i proszę wypełnić dokument A B C D G Y.
<laughs>
<laughs> Zeus Tower.
Eee, o Jezu. <laughs> Też by nam się taki przydał.
Proszę wypełnić druczek czterema alfabet, alfabetami ci jebnie, kurwa, wszystkie liczby świata od zera do miliard.
To jest jak ten... Jak moby tamtędy przychodzą, to po prostu zawracają i idą z powrotem, <laughs> bo im się nie chce.
Tak, tak. Dokładnie.
<laughs> Jo, Lich Towera mają.
Chyba że idą poświadczenia emerytalne, no to wtedy człowieku stoją w kolejce.
Nie. <laughs> O Boże.
Zeus Tower, nie? O, rzucili nam trochę creepersonów.
<laughs> O Jezus Maria! Ale dobra, spowalniamy je niesamowicie, więc myślę, że myślę, że nie uda mi się przejść.
Nie, one padną, one padną. One padną jak nic, patrz człowieku. Ja jeszcze tutaj... Patrz co robi twój ten, co robi twój ee...
No widzę właśnie, spowalnia je niesamowicie.
Quake.
To tutaj jeszcze Potion Tower jest super. No kurde, cacuszko, ty może jeszcze jeden tutaj postawię, co?
Czy ja wiem, czy jest sens, kumpel, jak one tak niszczone są.
A, a postawię. Tak, w razie czego. A tam jeszcze... A nie, to jest Potion Tower, dobra.
Dobra, to ja tutaj stawiam w takim razie Necromancera.
Ale Quake'a też tutaj postawię, w razie czego.
Necromancera rzuciłem jednego.
Gdzie jest? Ho, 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 ha, hi, ho, ho.
Na przodzie, tak. Po prawej stronie, tam gdzie piątki były.
O, o widzę, faktycznie. Ja cały czas czterysta dwadzieścia wysyłam. Cały czas próbuję expa uzbierać na kolejny poziom złota, ale coś mi nie idzie. <laughs>
Ja już zbieram na giganta, mam osiemset expa.
O, proszę bardzo. No jak chcesz wysyłać i jest za dużo, jest za mało czasu, znaczy musisz czekać, nie? To jest takie... Mm, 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 mm.
Mm, mm.
<laughs>
<laughs> Dobra, tutaj leci.
Mm.
Teraz tak, Necromancera ulepszam o jeden poziom. Spaceon zaraz wleci na arenę. Bo ja ci nie mówiłem, ja nazwałem swojego golema z, tego, z tej wieży Spaceon.
Spaceon.
Tak. Bo on wygląda taki jak Legia Warszawa.
<laughs> Aha, bo ten nek... <laughs>
<laughs>
Bo ten Necromancer Tower on spawni tego, golema, tak?
Dokładnie.
<laughs> O Jezu.
I taki Spaceon wlatuje na arenę. Legia Warszawa to najlepszy klub.
Spaceon! <laughs>
<laughs>
A wiesz co, tych ne nekrotam, ne Necro Tower... Nie, czekaj.
Necromancer.
Necromancer Towerów yy, fajnie jest więcej zbudować, wiesz, bo one jak spawnują te golemy, to, to one bardzo mocno atakują w, jedn w jedną osobę, więc na przykład są dobre na takiego giganta by były.
No to to wiem. Ale ja zaraz tak, no daj mi ile? Zaraz będę miał expa.
Dobra, ulepszyłem złoto. Ulepszyłem złoto, udało się.
Dobra, ja już tak, to ci powiem tak, ja już mam... Yy, właśnie odblokowałem giganta.
Ja to w sumie Magma Cube bym puścił. O, proszę bardzo. Ej, ile masz złota?
Yy, czterysta teraz, bo teraz wrzuciłem właśnie pająki.
To zbierasz na Jajanta?
Zaraz zbieram na jajanta, wykupię sobie tylko jeszcze jakieś heale i tyle.
Dobra. To co ty na to, żebyś ty zbierał na Jajanta, a ja puszczę im w międzyczasie creepery. I zobaczymy, jak sobie poradzą.
Dobrze.
Bo nie widzę, że oni z creeperami się tutaj mają problemy, wiesz?
Dobra. Nie ma problemu, rzucaj.
A jak jeszcze będzie... Ale ja jeszcze nie mam złota, wiesz? <laughs>
Ja już mam tysiąc złota.
Ja mam tysiąc trzysta. Potrzebuję trzy tysiące sześćset. A ty cztery, tak? Na Jajanta? Czy pięć?
Mm, sześć tysięcy na jajanta jest, wiesz?
Jeszcze lepiej, Jezus.
Ale już mam tysiąc trzysta, także spokojnie, to...
Żebym się przeliczył.
W ogóle jak śmiesznie u siebie sorcerery postawili.
No, tak obok siebie, nie?
Mhm.
Tylko że to jest właśnie dobre, bo...
Oni mają Lich Towera na trzecim poziomie.
O, bez kitu. A, Lich Tower jest słaby. Bo on atakuje jedną jednostkę, chyba że faktycznie tą falę puści, to wtedy jest mocny, ale tak to jest słabiutki na początku. O, zobacz, już są taktyczne... <laughs> Zobacz. Taktyczne Mage Towery na samym końcu i to trzy obok siebie.
U nich czy u, u nas?
<laughs> U nas.
A u nas, u nas, dobrze, dobrze, taktyczne Mage Towery muszą być.
<laughs>
Ole, rzucił falę.
Tak. Tak? Gdzie leci?
Właśnie Lich, Lich Tower, Lich Tower eksplodował, nie?
O, widzę, widzę. Widzę, widziałem właśnie. Lich Tower tylko fajnie eksploduje. <laughs> Albo nie, czekaj, ja wezmę, odblokuję te creepery, bo ja zaraz będę mieć w sumie trzy tysiące. To czekać na ciebie, kumpel, czy puścić? Bo jak to...
Puść, puść.
Dobra, to wiesz co, ja puszczę, tylko że ja puszczę ich dziesięć, to będzie akurat trzy tysiące i poczekam jeszcze trzy tysiące i ty poczekasz trzy tysiące i puścimy w tym samym czasie giganta i creepery. Myślę, że to będzie dobry plan.
Dobra, możemy. Możemy, bo na przykład Lich Tower się wtedy skupi na tym, na yy, Creeperze.
Tak.
Jezu, oni sobie radzą z tymi creeperami.
Dobra, ja mam tak.
Ty, myślałem, że lepiej to będzie. <laughs> A one widzę, że tutaj niezły wpierdziel dostają.
Muszę obliczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
W sumie to mogłem Magma Cube'a odblokować, też jest bardzo dobry.
siedem. Wiesz co, gigant jest dobry, bo on się później rozwala na te wszystkie magma cuby i te zwykłe cuby.
Gigant?
Mhm.
G- z giganta Magma Cube'y wypadają?
Tak, i zwykłe, i zwykłe te, i zwykłe sl- slimy też.
Poważnie?
Naprawdę.
To co oni to dodali? Bo przecież wcześniej tego nie było.
Możliwe, że dodali, wiesz?
Jesteś pewien?
Tak. Zobaczysz, jeżeli dadzą sobie radę, to...
Dziwne. Znaczy ja to widziałem, ja to widziałem, bo już wcześniej na streamie, tylko chodzi o to, że ja myślałem, że po prostu te Magma Cube i slime, one chodziły w tym gigancie, że po prostu razem z nim się poruszały.
Nie, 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 nie. One wychodzą z niego.
Wow. Jakie dziwne, nawet nie wiedziałem, bez kitu.
Mm, brakuje mi tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc sto raczej. Do tego. I mam odblokowane już dwa potiony.
<laughs> Zobacz na ich, zobacz na ich golema. A nie, dobra. Już się odbag- odbagował, bo wcześniej tak stał i nie miał co robić. <laughs> Tam przechodziło obok sobie moby, a on stał w miejscu.
No tak, tak on chodzi, czasami on tak, on tak średnio atakuje ten golem.
Ja, taki nie chce mi się.
Taki, no, bym zaatakował, ale jednak nie.
<laughs> Ale no, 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 nie, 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 nie chcę.
Kumpel, odprowadzę cię, odprowadzę cię, wiesz, Legia Warszawa.
Nie, nie, nie chcę, nie chcę cię krzywdzić. Ja bym muchy nie skrzywdził.
No, taki, taki golemik, ale...
<laughs> Poczciwy stary golem. My mamy Spacona, oni mają poczciwego starego golema.
Właściwie stary golem. Yy, wiesz co, ja już mam pięć tysięcy osiemset, to możemy już zac- zaczynać powolutku operację yy, <clears throat> dużo.
<laughs> Okej, operację dużo.
Operacja duża, rozpoczynamy ją?
<laughs> Poczekaj. Yy... Dobra. To trzy, dwa, jeden, go!
Czy dwa, jeden?
Bum, proszę bardzo. O, idzie Giant, idą moje creepsy, tylko że creepsy szybko padną, wiesz? Chociaż jak teraz będą wszyscy bić tego Gianta, no to te creepsy może przejdą kawałek, co? Mi się wydaje.
Ja rzucę jeszcze tutaj speeda.
Dobry pomysł. <laughs>
Yy, regenerację trzeba jakąś kupić. Ja już wykupiłem, tylko potrzebuję hajsu jeszcze.
Yy...
czterysta expa potrzeba aż. Zaraz będę miał, bo tutaj już...
Dobra, patrz. Proszę bardzo. Proszę żyć.
Proszę żyć.
<laughs> Regeneracja życia. Proszę, proszę żyć. Co za umieranie?
To ja rzucam w takim razie jeszcze jedną. Proszę bardzo, regeneration.
<laughs> Kurde, ale...
Jeszcze ten creeper sobie tak idzie. A już spalił się.
O, o nie, już, już po nim.
O cholera, ale trochę oni, oni rypią trochę. Dobra, rzucam speeda.
No.
Gigant, proszę zapierdalać. <laughs> O, patrz, widzisz?
<laughs> O nie! Wow, bez kitu, masz rację, dodali to.
Trochę tego wypadło dziadostwa.
Jo, o co chodzi ty, ale tego rzeczy wypadły, super. Ja to w sumie bym kupił sobie te Magma Cube bez kitu. Tylko że za, za tysiąc pięćset kosztuje Magma Cube, what?
Proszę, proszę zasuwać.
Dobra, kupię jednego. Proszę bardzo.
I one się później jeszcze rozpadają, gnidy.
No.
Może szybciej.
<laughs> Proszę szybciej, proszę szybciej. Zapierdzieleć już, już. Patrz, jak się ślizga po lodzie.
Dobrze, dobrze. Ciu! Dobra, jest kolejny speed.
<laughs> Poczekaj.
Ciu!
Poczekaj, ja jeszcze wezmę i... Ale mi nie stać, ty. Poczekaj. Ja jeszcze sto złota potrzebuję.
Dobra, ja zbieram na kolejnego giganta, wiesz?
Dobra, to zbieraj na giganta, a ja tutaj będę... Proszę żyć. Już. Szybciutko. Proszę bardzo.
Proszę żyć.
<laughs> O kurde, czym on rzucił? Co to jest, ty? Jaki... Zobacz! Jakaś burza.
To jest Meteor Strike chyba.
Serio?
No.
Wow, jaki wypas. Dobra, podchodzimy im do, do bazy.
Dobra.
O, i z Magma Cube... Wow, z tych Magma Cube'ów nie wypadają już te.
To tylko ze slime'ów w takim razie.
Widziałeś? Ale Magma Cube'y strasznie dużo życia mają. To jest dobre.
Uzbieraj teraz na dużo, dużo regeneracji, wiesz? Bo ja będę starał się tutaj jak najszybciej hajsy zarobić.
Dobra, ja też muszę, ja muszę expa, kurde, tutaj sobie farmić. Grindować, jak to się mówi.
Te trzy golemy u nich stoją tak jak takie babcie stare.
<laughs> Jak, jak, jak to się nazywało?
Pod blokiem.
Osiedlowy monitoring?
Osiedlowy monitoring, no.
<laughs> Bez kitu, zobacz, ile tych gigantów tu jest. Pa jak, pa jak się wożą.
Ale ta fala idzie przez całą tą, przez całą rundę ich. Nie, prawie przez całą.
No przez... Gdzieś tak do, dochodzi, prawie, prawie do końca dochodzi z tego, co widziałem.
No. Dokładnie.
Ta fala. To może ja też Lich Towerem postawię, co? Wypadałoby.
Czy ja wiem, czy jest sens, kumpel?
No na, na, na bossa na pewno jest sens, wiesz? Tak mi się wydaje. Tylko że Ice Tower...
Mi się wydaje, że po prostu powinniśmy jak najszybciej zakupić sobie kolejnego golema. Mi już raczej giganta, brakuje mi trzy tysiące.
Dobra, ja postawię tego Licha. On na pewno będzie dobry na, na Giganta albo na Armagedon.
No dobra, spoko, jak chcesz. Mi się wydaje, że powinniśmy zostawić sobie jednak hajs, żeby uleczyć tego giganta, bo on wtedy padł tak szybko, bo miał za dużo tego, za dużo e, obrażeń dostawał.
Ale zobacz, ile oni wieżyczek mają, więc się nie dziwię. A i tak dobrze było.
Kuzią, mają dwa lich towery.
Zobacz, moje, pa moje pajajajo przechodzą.
Ale to pajajo zawsze przejdą.
<laughs> Nie ma więcej niewidzialnych jednostek?
Nie ma.
Powinni zrobić więcej niewidzialnych jednostek.
Po cholerę wiedźmy rzucają.
Ja nie wiem w ogóle, co wiedźmy robią.
Wiedźmy healują.
<laughs> Serio?
Mhm.
Wow, to może puścimy wiedźmy razem z gigantem, co?
Wiedźmy są słabe.
No ale jak gigant będzie szedł, to... to może na gigancie się skupią, kto wie.
O wiele lepiej jest regenerację naprawdę rzucić.
No tak, no nie mówię, że nie. Ale może warto spróbować. I tak expa się dostaje.
Jak dla mnie to jest marnowanie expa, ale, ale mogę spróbować.
A, tysiąc pięćset mam.
A ulepszyłeś hajs już?
Nie jeszcze.
No to ulepsz sobie hajs. Za tysiąc pięćset.
Znaczy, znaczy nie, ten za tysiąc pięćset ulepszyłem. Czekam na pięć ka.
Dobra, kumpel, ja zaraz rzucam tego. Zaraz rzucam, bo jak rzucę teraz giganta, to... O właśnie. Błagam, żeby nam nie rzucili żadnego giganta w tym momencie.
To właśnie.
Musimy pierwsi rzucić.
No to rzucaj.
pięćset brakuje mi brak ten.
Dobra, a ja mu, ja mu rzucę regenerację.
czterysta.
Regenerację czy speeda mu rzucić? Regenerację.
Yy, regen...
Kupię.
Możesz speeda na tym pierwszym odcinku, żeby on jak najszybciej to przeszedł.
No zobacz, no przecież te wiedźmy normalnie idą, zobacz. Ale wpierdziel dostała.
Dobra, uwaga, sto brakuje.
Jo, ale ta wiedźma dostała wpierdziel od golemów.
Rzucam!
<laughs> Okej, okay, proszę bardzo, regeneracja. Łe, ale zobacz, jak go niszczą, ty przecież co tu się dzieje, panie. Musielibyśmy z trzy rzucić. Jo, te golemy jak biją mocno. Zobacz, on już połowy życia nie ma.
Dobra, golemy już uciekają. Golemy już uciekają.
Weź, dawaj, też tak postawimy te e, Necromancer Towery. Tylko że ty musisz postawić, bo ja nie mam złota. Znaczy ja nie mam na to nawet. <laughs> Nie mam tych towerów, może w taki sposób.
Cholera, kolejny golem zaraz.
Ale one mocno biją, o co chodzi.
Biją, biją, karają mocno.
No, ja... O, Armagedon już?
Ta.
Ups.
Dobra, gigant pada. Rozdupcył się.
O kurde, rozwalę nam wieżę, zapomniałem. No mi się wydaje, że my będziemy mieli problemy z tym Armagedonem, wiesz?
Mi się wydaje, że tak nie do końca. Kurde, ten gigant... Znaczy ten, ten, ten golem od nich bardzo mocno bije.
No, mogę w sumie, wiesz co, poczekać yy, i puścić giganta razem z Armagedonem, wiesz? Myślę, że to by było lepsze.
Kuźwa.
Weź mi ktoś ulepsz tego Lich Towera. O, fully upgraded, dobra. Będzie miał większy zasięg. Ty, czemu on nie bije? Co oni, zro...
To się cieszę, że nie bije.
Co oni zrobili, że... What? Ten przecież Lich Tower powinien bić, o co chodzi?
A, ten Lich Tower? Może na niego nie działa.
No? Jakie głupie, what? A przecież wcześniej działał, o co chodzi? Pa, giganta nam jeszcze puścili. Łe, panie, to my to przegramy. Co to? Im, u nich, u nich Armagedon już pada. Nie wiem, czy wiesz. Czekaj, ja sobie kupię...
Przerżnęliśmy to bardzo mocno.
<laughs> Kupię sobie lepszą broń. O Jezu, spada gigancie.
Ja zarzucę tutaj w takim razie gdzieś jeszcze Necromancera jednego.
Brakuje mi hajsu.
No dobra, wszyscy się Armagedonem zajęli, a ten gigant to sobie przejdzie na spoko.
Gigant sobie leci jak chce, nie?
Eee, ale wpierdziel dostaliśmy.
Spaceon bije czy nie bije? Spaceon! Rusz dupę!
Spacon! Za, za... Za jaką drużyną jest Spacon? Bo nie chcę, żeby mnie tutaj zhejcili.
Za Legią Warszawa.
<laughs> Za Legię Warszawy. Za Legię Warszawę. Dobra.
Ten Spaceon nic nie robi, kuźwa.
Pozbyliśmy się Armagedona. Proszę bardzo.
Przerżnęliśmy to. I to tak bardzo, bardzo.
Niestety.
Spaceon postanowił pójść na odwyk. Czy coś. No może tam tutaj freeza, ale... Lipa z tymi freezami.
Ile ma życie? No, my sobie nie radzimy z gigantem. Oni sobie o wiele lepiej poradzili.
Dwa poisony. Jezus Maria, no... Jakich nubków mam w teamie, no?
<laughs>
To jest strasznie możliwe.
No niestety. Ty, skąd ten, kurde, skąd one się wzięły te zombiaczki? Jak one przeszły?
One weszły w tryb incognito.
<laughs> What?
Niestety.
Mm, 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 mm.
Nie damy rady, nie damy rady go tutaj rozwalić.
No wiem, no niestety, jeszcze z niego przecież wypadną.
On nas pociśnie. A tamten co robi z łukiem, to ja nie mam pojęcia, nie?
What the fuck? <laughs> Nie wiem.
Stoi sobie i strzela, zajebiście.
Łuk jest słaby strasznie. O kurde.
Gdzie idziesz? Wolniej.
<laughs> Gdzie się tak spieszysz, co?
Kumpel.
Kumpel. Proszę wolniej. No gdzie włazisz tam, co? Proszę stać na zewnątrz, a nie. O Jezus.
Proszę sobie.
No ale to przerżnęliśmy.
Ja nie wiem, czy teraz bije swój zamek, czy jego.
Ja też nie wiem, bo to powinno, to jest zbagowane, nie powinno tak być. Ja w ogóle nie mogę go uderzać. Trzeba go uderzać w talię. <laughs> No wiecie co?
No to tu, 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 ru, tu, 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 tu. Ja sobie puszczę coś.
No niestety.
Kupię sobie... Kupię sobie Zeus Rage. I sobie kupię i zobaczę, jak to wygląda.
<laughs> Okej.
Aha, Zeus Rage to jest właśnie to pole takie.
No niestety, przegraliśmy. Ale fajna gra była.
No. Tu, tu, tu.
Ale one, oni chyba też...
Tu, tu, tu. Wywaliło cię?
G G. Nie. A ciebie wywaliło.
Mnie wywaliło.
<laughs>
Nie wiem czemu.
Ale wiesz co? Chyba mi się wydaje, że znerfili creepery. Bo creepery były kiedyś zbyt O P i, i można było to wygrać tylko creepery wysyłając, a teraz, teraz już tak nie ma. Teraz łatwo je zabić. Albo przynajmniej łatwiej, o.
Trzeba to patrzeć na bieżąco w takim razie. Co ulepszają, co nie, bo tak podlecieliśmy i tak, no dupa.
No.
No to co, to w takim razie ty się witałeś, to ty się pożegnaj, no.
Dobra, no to y, serdeczne arigato, że, że obejrzeliście ten odcinek. Oczywiście wszystkie informacje macie w opisie. Wpadnijcie do Mardeja na kanał i...
I vice versa.
Tam wejdźcie do Hunterkę, zostawcie mu trochę miłości, jakiś fajny komentarzyk, lajka, suba i w ogóle.
Tak, dokładnie. <laughs> O, ale zamiana ról.
<laughs> No. I co? I widzimy się w kolejnych odcinkach, nie?
Dobra. Yeah! Dobra, to trzymajcie się, na razie i cześć.
Cześć!